Witamy Was, kochani, z całego serca. Tu jesteśmy, aby Was błogosławić. Błogosławić, ponieważ chcemy Wam mówić prawdę. Prawda, która przychodzi od Pisma Świętego. I chcemy Wam mówić z miłością, bo Bóg jest miłością. My dzięki Bożej łasce jesteśmy ludzie, którzy kochamy Boga. Jeżeli kochamy Boga, to i kochamy ludzi. A jeśli kochamy ludzi, to powinniśmy głosić prawdę. W Ewangelii Jana, rozdział 3, werset 16 jest napisane, że Bóg tak umiłował świat, że dał swego jedynym Synem, aby umierał na krzyżu. Jest napisane w dalszym ciągu, jeśli ktoś w nim wierzy, nie zginie, ale będzie miał życie wieczne. Jest napisane w wersecie 17, że Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby sądzić świat, aby świat był zbawiony przez Niego. Słuchajcie, z miłością chcę wam powiedzieć tutaj, że jest czas szukać Pana Boga, jest czas szukać Pana Jezusa Chrystusa. Ludzie często kłamią, ludzie kłamią ludzie. Często religia, z różnych tych religii, które powstają na świecie, okłamuje ludzi. Często religia mówi tak, słuchajcie, nieważne jak będziesz żył na tej ziemi, kiedy umierasz, i tak się będzie miał nadzieję być zbawiony po śmierci. To jest kłamstwo diabelskie przez religię. I z miłością wam mówi, słuchajcie, Pismo Święte mówi o rozdziału Jana, Ewangelii Jana, rozdział 3. Bo jeśli ktoś nie przyjmuje Jezusa Chrystusa, jeśli ktoś nie uwierzy w Jezusa Chrystusa, jeśli ktoś nie pokutuje swoim grzechu, jeśli ktoś nie przychodzi do światłości, który nazywa się Jezus Chrystus, to nie ujrzy zbawienia, nie ujrzy Królestwo Boże. Słuchajcie, kochani, religia diabelska. Pismo Święte potępia modlitwa do umarłych. Pismo Święte potępia modlitwa za umarłych. Pismo Święte mówi tak, jeśli człowiek umarł, potem przychodzi sąd, sąd Bożego. A sąd Boży polega na tym, że Pan Jezus Chrystus światłością przyszedł na świat, ale ludzie bardzo miłowali grzech ciemności, niżeli światłością, niżeli Pan Jezus. Sąd Boży polega na tym, że dzisiaj mówimy, pokutujcie, pokutujcie. Słuchajcie, tylko kiedy my pokutujemy z całego serca, tylko kiedy my wyznajemy grzech Bogu, Bogu, wierny jest Bóg, sprawiedliwy i opuści nam wszelkie nieprawości, wszelki grzech.
Tylko kiedy my przyjmujemy Jezusa Chrystusa do naszego serca jako Pana i Zbawiciela i Gospodarza, będziemy zbawieni. Jest zapisane w Dziejach Apostolskich, że nie ma zbawienia żaden inny imiona dano ludziom, którym mogliśmy być zbawieni. Tylko poprzez Jezus Chrystus. Tylko przez Jezus Chrystus. Słuchajcie, Bóg was kocha. Bóg nas kocha. Wiem, co mówię, bo wiele lat temu służyłem diabłu w grzechu. Służyłem diabła, kiedy paliłem. Służyłem diabła, kiedy nacepałem się. Służyłem diabła, kiedy zdradzałem. Służyłem diabła, kiedy biłem ludzi. Służyłem diabła w różnych odmianach przekleństwo diabelskie, nazywany grzech. Ale pewnego dnia dzięki Bożej łaska Duch Święty dotknął mojego serca. Duch Święty jako Boga żywego, jako Bogiem żywy przekonał mnie, że jestem nędzny, goły, głupi, bezrozumny i że ginie nawet fizycznie i duchowy. Kiedy umiera, moja dusza trafi do piekła. Skąd nie ma powrotu. Duch Święty przekonał mnie od grzechu, od sądu sprawiedliwości. Dzięki waszej Duchowi Świętemu, Boża łaska, miłosierdzie i miłości, że tu jestem i mówię do was, kochani, pokutujcie, dopóki jest czasu, bo jeśli ty zamykasz swego oczy fizycznie dzisiaj, jeśli umierasz dzisiaj, jeśli umierasz w grzechu bez Jezusa Chrystusa w twoim sercu, to niestety według Ewangelia, według największej prawda na świecie, Boże Słowo, twoja dusza trafi do piekła.
Co tam słychać u ciebie? Panie Długo. <laughs> Dzisiaj nie. Gadałem z Andrzejem wczoraj i tak ten. Stwierdziłem, że tutaj, bo tutaj jest dzisiaj moje miejsce. Przesunąłem, no bo co ja zrobię? Tam jeszcze będzie czas, okazja, a tutaj jest raz.
Raz w piekle, koniec, nie ma powrotu.
Za tydzień tam będę, bo on do Japonii leci.
Ale Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu właśnie, aby uratować ciebie i mnie, aby dać dla ciebie szansę, aby żył wiecznie, aby był z Chrystusem, z Bogiem, wiecznie z Nim po śmierci. Słuchajcie, kiedy umierasz, kiedy człowiek umiera, pochowają ciało, ciało wraca do proszku. Duch wraca do Boga, bo On dał, a dusza tylko dwa miejsca, aby być. Piekło albo niebo. Jeśli ty będziesz wybrał w dalszym ciągu żyć po swojemu, żyć życie, które szatan przygotował dla ciebie, to ja mam bardzo smutną wiadomość. Niestety trafi do piekła. Ale słuchajcie, jeśli ty pozwala, Ducha Świętego przekona cię. Jeśli ty pozwolisz, Bóg mówi do ciebie przez Pismo Święte i będziesz pokutował, będziesz przyjmował Jezusa Chrystusa do swojego serca. Będziesz wolny, wolny od religii, wolny od grzechów, wolny od pazura diabelskiego, wolny od choroby. Wolność jest w Chrystusie. Pan Jezus Chrystus żyje. On ciebie kocha. On umarł na krzyżu, ale zmartwychwstał trzeciego dnia. Niech Duch Święty dotknie twoje serce. Niech Boże Słowo przekona cię, że tylko w Bogu jest nadzieja. Bądź wolny w imieniu Jezusa od religii. Religia są przekleństwo. Szatan wymyślał religię, aby czyni ludzi niewolni, niewolni, niewolni. Ale Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby dał życie, a życie z obfitością, bez religii. Halleluja! Niech Duch Święty przekona cię. Niech Bóg Wszechmogący błogosławi ciebie, twoja rodzina, twój dom w imieniu Jezusa. Oto moja modlitwa. Amen.